Ciekawy jest kontekst dzisiejszej Ewangelii. Warto go sobie uświadomić. Mianowicie te słowa Pan Jezus wypowiada w Ewangelii świętego Jana oczywiście po wjeździe do Jerozolimy, kiedy wielu Żydów także przybywa na święto Paschy. I na to święto Paschy przybyli także Grecy, a więc poganie, którzy są zainteresowani judaizmem, którzy chcą wierzyć tak jak Żydzi. I to oni podchodzą do apostołów i proszą ich, pokaż nam Chrystusa. I apostołowie z tą prośbą tych Greków przychodzą do Jezusa i przedstawiają Mu. I odpowiedzią Jezusa na to ich pytanie, pokaż nam Chrystusa, są te słowa, które dzisiaj słyszymy. One są dla nas zdumiewające, bo Jezus mówi, kim jest. I mówi o tym, że ziarno musi obumrzeć, że ziarno, jeśli nie obumrze, nie wyda plonu, że ktoś, kto chce zobaczyć Chrystusa i chce iść za Nim, musi obumierać. Nie może kochać tego życia tutaj na ziemi, to znaczy nie może się przywiązywać, nie może ryzykować wieczności, koncentrując się tylko na tym, co doczesne. I to słowo także opisuje w jakiś sposób życie świętego Wojciecha, ale to jest także słowo, które jest światłem dla nas, bo przywołując nawet historię życia świętego Wojciecha, tak jak mówiliśmy, po ludzku on ciągle przeżywał porażki, ciągle przeżywał problemy. Nie wszystko się mu układało tak, jakbyśmy sobie to mogli wyobrazić. Ba, on także w środowisku chrześcijan, a więc tych, którzy wierzą w Chrystusa, nie był często przyjmowany czy rozumiany. Ta walka wewnętrzna, jaka się odbywa w człowieka, to obumieranie jest bardzo trudne. Bo nawet gdy ja mówię, że jestem chrześcijaninem, gdy ja wierzę w Chrystusa i chcę iść za Jezusem, to muszę mieć świadomość, że we mnie jest jeszcze stary człowiek, że we mnie jeszcze ta walka się dokonuje, że często zło mnie pokonuje.
Bo zrozumiałe jest, jeżeli poganie napadli na Wojciecha i jego towarzyszy i zamordowali go, bo nie chcieli słyszeć o Chrystusie. To byli poganie, którzy nie chcieli przyjąć wiary w Chrystusa. Ale inaczej to wygląda, gdy to robią ci, którzy wierzą w Chrystusa, dla których Chrystus coś znaczy. I to jest, proszę braci i sióstr, taka walka, która trwa w nas, to obumieranie sobie, ono się będzie ciągle dokonywało. Zresztą święty Paweł także w dzisiejszym słowie mówił na ten temat, że nieustannie musimy czuwać, muszę czuwać, pilnować, dbać o to, aby to zło mnie nie pokonywało, żebym szedł za Panem. Jak Jezus bardzo pięknie powiedział, że niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Gdzie jest Jezus? Oczywiście, że tu na ziemi jest w sakramentach, jest w kościele, w kościele, we wspólnocie Kościoła. Jest w nas, jest tu obecny, jest w każdym z was. Ale Jezus jest także tam, gdzie zdążamy za Nim, czyli w wieczności, w domu Ojca. Że ktoś, kto idzie za Nim i podejmuje tę walkę i stara się być wierny Chrystusowi, to zawsze ma nadzieję, że będzie tam, gdzie jest On, gdzie jest nasz Zbawiciel. I święty Wojciech, tak jak mówimy, po ludzku doświadczał wiele porażek, wiele trudności. Proszę sobie wyobrazić, że przecież jego rodzinę w Czechach, w Pradze wymordowano, dlatego on też między innymi potem uciekał z Pragi. Wymordowano. Mógł wpaść w depresję, mógł się załamać. Nie, on podejmuje dalej tą walkę i chce tego Chrystusa głosić. To jest taka piękna lekcja, która jest ważna także dla nas. W dniu dzisiejszym, kiedy przeżywamy uroczystość świętego Wojciecha. Niech on czuwa nad naszą ojczyzną. Bo z jednej strony wielu mówi, że no tak, jesteśmy narodem, gdzie jest bardzo wielu ochrzczonych, ale z drugiej strony widzimy, ile jest jeszcze w nas tego pogaństwa. Ile jest takich rzeczy, takiego sposobu życia, który pokazuje, że my daleko jesteśmy i od Ewangelii, i od Chrystusa. Jak ten stary człowiek ciągle daje o sobie znać w naszym życiu osobistym, ale także i w naszej ojczyźnie, w naszych wspólnotach. Dlatego tak bardzo potrzebujemy właśnie tego wędrowania za Jezusem, tego obumierania, tej lekcji obumierania sobie, tego wszystkiego, co we mnie jest złe. Aby z tego wyrosło coś, co jest piękne, co jest właśnie bliskością, co jest trwaniem, co jest życiem z Jezusem Chrystusem. Amen.